Nigdy nie widziałem chyba gorszego ciasta w kebabie.
Tobie też nie?
No jakbym mizerię jadł.
A jak jestem influencerem, to jest taniej albo mam więcej? Ja? Już? Tak szybko? Naprawdę? Które przejmujesz auto?
No kija. Mi się podoba.
To ci się podoba nasze?
No. Taką Teslę też mógłbym mieć. Nie pogardziłbym.
Co?
A tylko dlatego ekranu mógłbym mieć w sumie z tyłu.
Weź się schowaj coś. Weź się schowaj.
A ty nie chcesz Tesli?
Ohyda.
A ta Audica?
O, ładny.
Też ohydne, ale kiedyś... Ale to jest dobry pomysł, żeby właśnie taki używany wziąć nawet.
Jak będzie dobry jakościowo dwa trzy lata.
No bo, bo to jest... Bo ja bym tak patrzył tak dwa tysiące dwadzieścia, nie? Coś takiego. Takie, żeby nowe było, nowsze. Ale to, to chodźmy tam bardziej. siedemnaście tysięcy.
Przebiegu?
No. Czemu tak tanio? To jest możliwe?
A ten?
No, to jest maszyna.
I kolor ma ładny.
To jest maszyna. Cześć, dwieście dziewięć.
Ej, on będzie pasował pod moją stylówkę dzisiejszą.
A to jest benz... To jest benzyna?
Tak.
osiem tysięcy przebiegu. Yy, trzydrzwiowa. Ja bym bardziej szukał czterodrzwiowej, pięciodrzwiowej. A nie, jest! M-Sport. Fajnie, zależy mi...
Ile ma koni?
Kurde, nie wiem.
Będzie tam opisane.
Ej, nie mogę znaleźć koni.
Obok, obok K W powinno być w nawiasie.
sto osiemdziesiąt cztery. To też kiepsko.
No.
Siemano, z tej strony Milo, witam was w kolejnym odcinku. Jeszcze niestety nie odbieramy mojego auta, ale miejmy nadzieję, że stanie to się w najbliższym, najbliższych paru miesiącach. Słuchajcie, jestem tutaj, powiem wam szczerze, dla mnie to jest raj, nie? To co ja tutaj patrzę, też myślałem właśnie o tej. To jest B M W dwa M dwieście trzydzieści pięć i. I to już fajnie jeździ. No trzysta sześć koni, to już fajnie. Ja patrzyłem tylko dwieście, dwieście czterdzieści tysięcy. Ej, szczerze, siedzę w tym aucie, tak coś we mnie uderzyło nagle. Takie...
Jakby to był twój.
Nie, po prostu uderzyło we mnie takie coś, że ja muszę to mieć, co nie? Że będę robić wszystko, żebym miał takie coś. Obiecuję wam, że będę miał kiedyś taką furę i też dzięki waszej pomocy kiedyś naprawdę będę siedział w mojej M trzy, M cztery, jakimś sportowym aucie. Coś pięknego.
Inaczej się siedzi w tym?
Zupełnie inaczej. Chociaż nie, powiem tobie szczerze, że porównując na przykład M trzy do tego, jak się siedzi, to nie czuję, wiesz, jakiej, jakiejś wielkiej różnicy.
A zobacz przód, jaki jest długa maska.
No właśnie widzę.
Mas.
Nie, jeśli chodzi o to, to jest odczuwalna różnica, ale na pewno gdybym jechał takim autem, to wtedy bym widział różnicę, bo tu płynie. Powiem wam szczerze, że jak wsiadłem tam do tych emek w środku, to prawie się popłakałem. Po prostu nigdy nie miałem takiego uczucia, ale siedziałem w tej B M C i po prostu tak sobie mówię, że kiedyś muszę takie coś mieć, po prostu. A ty co? O, o co tobie chodzi?
Co? Nic.
Nie, serio, naprawdę chyba mi się odblokowały jakieś kolejne mocniejsze marzenia.
No coś pięknego.
Tylko to jest A M G.
Tak, ogólnie ja uważam, że B M W jest lepszy, mi się bardziej podoba, ale wnętrzem B M W do Mercedesów nie ma podjazdu. No zobacz sobie tutaj. Wnętrze, zobacz jaki ekran, tutaj ściągnie, tutaj kierownica. No wnętrze jednak jest fajne. Dajcie mi znać, czy jesteście Team B M W czy Team Mercedes. O, ale tu jest kozak. A, cześć, szyberdach. Bym to otworzył.
No ale zobacz, nie mów, że nie wygląda jak nasz Proceed.
Który? Że tył?
No.
Wygląda, no.
Co nie?
Ale tutaj, tutaj jest bardziej szerszy.
Co? No tak, no ale sam układ jest taki sam.
No układ może i tak.
Dobra, idziemy sobie teraz przetestować nowego kebaba Filipa Chajzera. Jak on się nazywa? Kreu, Kreuzer kebab?
A nie wiem, czy on jest nowy? A nie, nowy jest, nowy, tak.
No teraz jest hype na to wielki. E, był tam Blowek, podobno z kamerą dostał więcej, jakaś afera jest z tego. Ale powiem wam szczerze, no mnie to nie dziwi, no ja gdybym miał kebaba swojego, no to wiadomo, że też bym dał więcej, jeśli ktoś by z kamerą przyszedł, żeby zareklamować. Nie?
No tylko chodzi o to, że trochę nie jest uczciwe.
No to nie jest uczciwe, no ale no wydaje mi się, że, żeby tak każdy zrobił, nie? Dobra, ogólnie mój tata podszedł dla beki, powiedział, że jest influencerem, nie było widać w ogóle jakiejkolwiek kamery i dostał po paru sekundach.
Cztery kroki zrobiłem.
Dosłownie, ale ty nic nie czekałeś.
Ja...
Dosłownie, dosłownie jakby to już było gotowe. To wszystko macie u mojego taty na Instagramie, tutaj wam się wyświetli ten fragment.
Dzień dobry, poproszę tego z, z kurczakiem.
Z kurczakiem.
Uh-huh. I to wszystko.
A sosy?
Mango może być?
Może być.
A jak jestem influencerem, to jest taniej albo mam więcej? Dostaję więcej wtedy?
Poszło.
Dobra, dzięki.
Jeszcze numerek.
Okej. <laughs> Okay. Dziękuję. Już? Nie. Nie, to ja?
W sensie mamy, ale nie, nie, nie wiem.
A ja? Już? Tak szybko? Naprawdę? A to dzie- dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo. Ale że jak, że już? Ale przecież... Ale zaraz, oni czekali na mnie, czy co? Ty, ej, to działa. Hasło influencer działa.
Też, wiesz, bo ty wziąłeś mango. To jest mango. Mango, nie wiem jak będzie smakowało w kebabie.
No to spróbuj. Ty spróbuj.
No to samo ciasto na razie.
No to, ale nie wiem, no próbuj ty. Ty możesz spróbować. Masz widelec.
Możemy się zapłacić, tak? Dobra.
Ej, dziwne, ale dobre. Serio to jest dobre. I zaraz pójdziemy i weźmiemy dla mnie.
I co smakuje ci?
No.
A mięso?
Dobre. Ale zimne. Jest zimne to. I to jest jakby... To jest stwardniałe. No zobacz. No ta bułka jest kiepska. <laughs> Oczywiście jak książulo. Ta bułka jest kiepska, ale nie chcę, żeby mnie słyszeli, bo nie chcę, żeby mi napluli do kebaba. Jak będę teraz zamawiać. Oczywiście to nie są żadne pomówienia. Ciekawe, czy jak ja nie powiem, po ilu będę miał.
Powiedz mi, chcesz szybko czy wolno?
Ja mogę poczekać.
Tylko weź jakiegoś rollo jemu.
Dzień dobry. Będą dwa rollo. Mięso mieszane jest? Dobra, to niech będzie dwa razy mięso mieszane.
Małe, duże?
Dobra, niech będzie małe.
Dwa razy małe.
Tak, i sosy łagodne. I to wszystko będzie. Dobra, dzięki bardzo.
A jeszcze nie masz?
Jeszcze nie. Musi pani sobie kupić taki.
A ja nie, ale... Tak, musicie tak. Ale ja go nie miałem właśnie, o to chodzi. Przecież ja nie miałem sprzętu. Gadka to podstawa, no nie? O, już, już ty czy jeszcze?
Nie, jeszcze.
Ej, ty co tak długo czekasz? Naprawdę jeszcze nie masz?
Jeszcze, no, jeszcze nie mam. Pani nam powiedziała, że ci Tunezyjczycy, jak ty odszedłeś, to tam gadali między sobą coś tam. Yy, ty, ty wiesz co jest? Coś tam, bo ja go nie znam.
<laughs>
Dzięki bardzo. Jasne. Dzięki bardzo, do widzenia. Spróbujemy zaraz. Nie powiedziałem, że jestem influencerem i trochę dłużej czekałem na tego kebaba. Nie tak jak mój tata parę sekund. Ale dobra, zobaczymy jak to smakuje. Dobra, będę oceniać szczerze, co nie? Serio szczerze. Nigdy nie widziałem chyba gorszego ciasta w kebabie.
A może jest takie dobre? Specjalnie może jest takie.
To? Takie coś?
A nie wiem, no może... Jakie? Ej, ale to jest... No dobra, ale spróbuj, zobacz jakie cieniutkie.
Dobra.
Nie wiem, czy to nie jest takie ciasto tureckie. Typowo tureckie.
No dobra, to mo może się mylę, zobaczymy. Mi nie podchodzi.
Tobie, tobie też nie?
No jakbym mizerię jadł. Taki ten, takie czuję.
A ty, ma, a ty masz to samo? On ma to samo?
To samo mamy. Znaczy tak, to ciasto faktycznie może być takie, wiesz, że specjalne. Yy, bo już takiego kebaba kiedyś jadłem. Ale bardzo, bardzo ciężko się to je w ogóle. Bardzo ciężko. Ciężko się to gryzie.
To, że to jest lepsze moje?
No.
Zjadłem już prawie całe i daje dużo to, że jestem głodny, bo gdybym nie był głodny, to pewnie to by mi jeszcze gorzej smakowało. No ale ogólnie, no da się zjeść, jakby to nie jest tak, że to jest najgorsze, ale no myślałem, że będzie lepsze po prostu.
Ja spróbowałem Marcela i słuchaj, moim zdaniem mało warzyw jest. Ty też masz tak dużo sosu?
No.
Nie?
Ja właśnie nie mam. Ale wiesz, fajnie by było, jakby było mało warzyw, ale dużo mięsa. A tam nie ma tego mięsa tak dużo.
No ale jest majonez do tego bardzo dużo. Takie mdłe jest. Faktycznie, Marcel powiedziałeś.
Panie Filipie, niedawno skończyłem dopiero osiemnaście lat, także jeśli pan to ogląda, proszę nie pozywać mnie, ani nie wyzywać. Ja po prostu wyrażam swoje zdanie.
A jak chcesz się bić, to bij się z...
Z moim starym. Z moim tatusiem.
Co?
<laughs> Z moim tatą.